Mamy dzisiaj ciepły, słoneczny dzień. Znaczy, na pewno gdzieś jest ciepły i słoneczny, w końcu półkuli ziemskiej dzisiaj ma dzień, więc z pewnością gdzieś jest ciepły i słoneczny. Widzicie, trzeba spojrzeć na dobre strony. Patrzcie na jasne strony. I właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć troszkę o patrzeniu na jasne strony. Więc jeśli już trzymamy się tego dnia, to ja wiem, że są ludzie, którzy jak jest jakaś zmiana pogody, spadki ciśnienia i tym podobne rzeczy, to ich tam łupie w kręgosłupie, kolana bolą i tym podobne. No i to jest normalne. Takie rzeczy mogą się zdarzyć, no ale są też ludzie, którzy jak pada za oknem deszcz, jest szaro, czy no nie podoba się pogoda, to już nie chcą żyć, to już są w pełni załamani, zrozpaczeni i tym podobne. No i to nie jest normalne. Może zanim w międzyczasie się wyjaśnię, dlaczego tak uważam, to krótka anegdota, bo będziemy właśnie mówić troszkę o optymizmie, pesymizmie. Więc czym jest optymizm? Czym jest pesymizm? O pesymiści to są ludzie, którzy mówią, gorzej już być nie może. Ale optymiści mówią, oj, może, może. To takie trochę może humorystyczne ujęcie tematu, ale myślę, że w trakcie zrozumiecie właśnie. Skoro czepiliśmy się już tej pogody, to wyobraźcie sobie taką sytuację. No, budzicie się rano, patrzycie za oknem i jest deszczowa pogoda. No jest deszczowa pogoda i no co z tym fantem zrobić? No statystyka mówi, że za każdym razem, prawie za każdym razem jak pada deszcz, to jest deszczowa pogoda, więc to może, naprawdę może to się przytrafić. I teraz wariant pierwszy. Pada deszcz. Jest pochmurno. No nie chce się żyć. Co za paskudna pogoda. Zaczynam jęczeć, marudzić, dzwonić do znajomych, że no dzisiaj nic nie robię, nic nie wyjdę i będę leżał w łóżku, bo pogoda jest do niczego. No i pełna załamka. A teraz wariant drugi. Wstaję, patrzę za okno, deszczowa pogoda. No, deszczowa pogoda to deszcz, a jak deszcz to kałuże. A jak byłem małym dzieckiem, to lubiłem kałuże. A, uwielbiałem się w nich taplać. A to chyba byłaby świetna zabawa, jakby pójść trochę po kałużach. No, a córkę mam, małą, <laughs> wiecie. Ona też lubi w kałuże wchodzić, to będzie świetna wymówka, więc bierzemy córkę, zakładamy kalosze, idziemy taplać się w kałuży i będzie świetna zabawa. I w czym rzecz?
Dokładnie ta sama sytuacja, ten sam deszcz, może to samo okno, ale mogę zupełnie inaczej podejść do tego. Mogę się załamać, a może stwierdzić, będzie dobry dzień. I się tym dniem cieszyć. A więc widzicie, sekret polega w mojej decyzji, w moim wyborze, jak ja do tego podejdę. Ten prosty przykład z deszczem za oknem ilustruje nam pewną ważną prawdę w naszym życiu, pewien sekret. To jest sekret bycia szczęśliwym. Więc uwaga, skupcie się teraz bardzo. Tak, tu pełne skupienie. Powiem coś tak prostego, że aż trudnego. Więc jaki jest sekret bycia szczęśliwym? Więc ludzie szczęśliwi są szczęśliwi, a ludzie nieszczęśliwi są nieszczęśliwi. Tak, więc teraz może wyprostujmy to proste zdanie. To jest kwestia wyboru. Jak z tym deszczem za oknem. Jeżeli decyduję się czerpać radość z tego deszczu, to jestem szczęśliwy. No jak decyduję się rozpaczyć nad tym, no będę nieszczęśliwy. To jest kwestia mojego, twojego wyboru, nic więcej. Więc jeżeli mam decyzję bycia szczęśliwym, mam nastawienie bycia szczęśliwym, jestem szczęśliwym. Jeżeli decyduję się być nieszczęśliwym, no to będę nieszczęśliwym. W ten sposób szczęśliwi są szczęśliwi, nieszczęśliwi są wiecznie nieszczęśliwi. Więc skoro już dzisiaj to wiesz, to możesz wybierać. Więc podam kolejny przykład, może trochę absurdalny, może drastyczny i mam nadzieję nikomu z was się nie zdarzy, ale takie przejaskrawione przykłady dobrze potrafią zilustrować nam to czy owo. Więc znów zamknijcie oczy, włączcie waszą wyobraźnię i wyobraźcie sobie, że weszliście na minę. No i niestety eksplodowała, urwało wam nogę. No i większość z was może w tej chwili pomyśleć, prawdziwa tragedia, rozpacz do końca życia, nie ma nogi. Jeszcze boli do tego. I tak, to jest jeden wybór. Ale drugi wybór jest, no, spójrz na dobre strony. Urwało mi nogę, ale tylko jedną. Mam jeszcze drugą. No, poza tym żyję. Ktoś z was może powiedzieć, no co on tam wie o życiu bez nogi? No ja nie mam jakiejś kończyny, a co on wie tam o życiu bez kończyn? I o urywaniu kończyn, no. Nie wiem. Mam wszystkie. Ale wiem coś na temat wyboru i o nim chcę do was mówić.
Więc nawet w tak drastycznej sytuacji mam wybór spojrzeć z innej strony. Nie muszę patrzeć na to, czego nie mam, co straciłem. Zawsze mogę spojrzeć na to, co jeszcze mam. Jakie możliwości są jeszcze przede mną. Bo zawsze jeszcze jakieś będą. Z drugiej strony, jak patrzymy na to, czego nie mamy, to jest taki głód, którego się nigdy nie zaspokoi. No wyobraź sobie, że za 2-3 lata twój stan majątku jest dziesięciokrotnie większy niż dzisiaj. No ale nawet jak on będzie dziesięciokrotnie większy, to nadal to będzie tylko malutki urywek ziemi, który jest twoją własnością, a cała reszta do ciebie nie należy. I wtedy patrzysz i mówisz, no tak, ale są ludzie, którzy mają prywatne odrzutowce. Ale jak będziesz miał tego prywatnego odrzutowca, to się okaże, że są ludzie, którzy mają swoje własne prywatne wyspy. No jeszcze nie mam. Więc szukając tego, czego jeszcze nie mam, no to jest wieczne niezadowolenie. Ale mogę spojrzeć na to, co dzisiaj mam i co mogę z tym zrobić. I tu chciałbym podać kolejny przykład. Przyszła kobieta do psychologa. Załamana. No i miała dobry powód bycia załamaną. Usłyszała diagnozę od lekarza, nie pamiętam, chyba był nowotwór. 2-3 miesiące życia. I w pełni rozpaczała nad tym faktem. No co teraz zrobić? 2 miesiące życia, odchodzę. Zostawiam dzieci. I fakt był taki, że no ona jeszcze miała te 2-3 miesiące do przeżycia, chyba ostatecznie tam 4 przeżyła. Ale już była faktycznie mentalnie po drugiej stronie grobu. Ona jeszcze żyła, ale już nie żyła. I pani psycholog, która z nią pracowała, starała się właśnie pokazać na tę prostą zależność. Żeby nie patrzyła na to, że odchodzi, ale patrzyła na to, że jeszcze ma kilka dni, które może spędzić ze swoją rodziną, ze swoimi dziećmi, ze swoimi bliskimi, zrobić coś znaczącego. I udało się. I te dni, które jej zostały, spędziła nie w rozpaczy, tylko na robieniu czegoś sensownego. Chciałbym, żebyście się zastanowili właśnie, jaka jest różnica pomiędzy życiem z diagnozą, za jakiś tam czas, 2-3 miesiące się umrze, a życiu bez tej diagnozy. No tak, spójrzmy na to chłodnym, trzeźwym okiem. Powiedzmy, jestem sobie tutaj ja jako ja, który nie ma takiej diagnozy, jest ktoś, kto taką diagnozę otrzymał i stoi tutaj obok mnie. Gdybyśmy mieli obstawać, kto dłużej pożyje, no to może byłbym zwycięzcą rankingu. Ale na dobrą sprawę nikt nie da gwarancji, że to właśnie ja przeżyję dłużej. Chociaż nie mam diagnozy. No takie jest życie. Nikt nas nie wie, jakie ono będzie długie.
A jednak przeważnie jest diametralna różnica w podejściu. Póki nie usłyszysz jakiejś diagnozy, żyjesz korzystając z dnia. Masz jakieś plany, robisz jakieś rzeczy znaczące. Chociaż tak naprawdę nie wiesz, czy jutro w ogóle będziesz na tym świecie. W momencie, kiedy człowiek słyszy diagnozę, już zaczyna myśleć, ojej, umrę i bardzo często wpada w tą pułapkę bycia martwym za życia. To jest bez sensu. No jak masz tak funkcjonować, to już lepiej nie bierz tych tam piguł, lekarstw. Lepiej zostaw to i umrzyj za 5 dni, niż przez kolejny tam rok bądź będziesz umarły za życia. No wybaczcie takie drastyczne podejście, ale więc znów słyszysz diagnozę, 2-3 miesiące i cię nie ma. No i co teraz zrobić? No co zrobić? No nie wiem, na studia pójść. No ale nie skończę. No dobra, ale ile osób nie kończy studia? No i wcale nie dlatego, że umierają. No, ja wiem, co mówię. Ja dopiero trzecie skończyłem. Więc możesz pójść na studia. Dlaczego? No nie po to, żeby skończyć. No, może akurat się zdarzy jednak. Nie będą 2-3 miesiące, tylko 4 lata i się skończysz. A jak nie skończysz, co z tego? Zrób coś fajnego. Zrób coś z pasją. Zrób coś dla swoich bliskich. Każdy z nas, niezależnie od tego, czy jakie jest przewidywanie co do przyszłości, powinien korzystać z dnia i robić coś znaczącego. Znaczącego dla swoich bliskich, znaczącego dla Pana Boga, znaczącego dla wieczności. A może tak zmierzając do brzegu, ta zasada patrzenia na to, co jest pozytywne, takiego pozytywnego podejścia do życia, jest też zasadą, którą Pan Bóg zapisał w swoim Piśmie Świętym. Pan Bóg, który chce, żebyśmy byli szczęśliwi. Chciałem zwrócić uwagę na przykład słowa apostoła Pawła w liście do Tesaloniczan. Za wszystko dziękujcie. Nasze życie potrafi się bardzo zmienić, jeżeli jesteśmy w stanie Bogu dziękować za to właśnie, że urwało nam tylko jedną nogę. Za małe rzeczy, które są codziennie spotykane. No, za ten deszcz, taki już no, przysłowiowy dla dzisiejszego tematu. Akurat mam trochę śniegu. Za to, że wstałem, że żyję, cokolwiek. Za wszystko, dosłownie za wszystko. Jest jedna z też z elementów terapii depresji. Pisanie wieczorem takiego dziennika wdzięczności do Panu Bogu, za płatki owsiane, żeby na śniadanie. Tak kolokwialnie trochę.
I druga rzecz, którą nam mędrzec Salomon podpowiada. Na cokolwiek natknie się twoja ręka, to rób to. A nie wiesz, co będzie jutro. Nie patrz na to, co tam będzie jutro. Po prostu dzisiaj planuj tak, żeby to życie było znaczące. I to taka trochę nasza odpowiedzialność przed Panem Bogiem, ale to też właśnie sekret szczęścia. Kiedy następny raz przyjdzie taki dzień, że wstajesz rano i masz handrę i w ogóle nic ci się nie chce, nastrój kiepski, wisielczy, pod psem Azorem, zmokłym czy coś tam, to jedna ważna rzecz do zapamiętania. No od tego świat się jeszcze nie wali. No, weź telefon, wykręć tam numer telefonu do wodociągów i spytaj się, czy oni dzisiaj wodę zakręcają, no bo przecież ty masz taki kiepski nastrój, że to koniec świata. Potem zadzwoń do energetyki, tam do elektrowni, może oni wygaszają kotły, prądu nie będzie, bo ty masz dzisiaj humor taki, że no do niczego. No i pewnie się tam dowiesz, że wcale nie, no słuchaj, niezależnie od tego, jak pan się dzisiaj i pani czuje, świat pracuje. Tak więc pamiętajcie też o tym, właśnie niezależnie od tego, jaki was tam kiepski nastrój dopadnie, Pan Bóg nie wziął sobie wolnego, nie powiedział, no Tomek dzisiaj ma załamkę, to ja dzisiaj nic nie robię i mu nie pomogę, bo no, będzie mi się też taki nastrój udzielał. No nie. Więc Pan Bóg jest z wami, jest po waszej stronie. Wstańcie śmiało, zgnijcie kolana. Powiedzcie Panu Bogu, mam dziś kiepski nastrój, ale wybieram z wiarą iść przez ten dzień i spróbować, żeby był znaczący. I wierzę, że mi, Panie Boże, w tym pomożesz. I ruszcie do przodu. 90% szansy, że wasz nastrój w ciągu tego dnia zmieni się na zupełnie inny. I podziękujcie wieczorem za to Panu Bogu. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się z Bogiem.